Nawet jeśli wcześniej mieli wątpliwości, to teraz są pozbawieni złudzeń. Piraci startują z pozycji underdoga. Na pewno trzeba ich oddzielić od dolnej części tabeli. Mają te dwa zwycięstwa więcej nad bezpośrednimi rywalami, ale trzeba też ich oddzielić wyraźnie od góry tabeli. Są ligowymi średniakami, nie ukrywajmy. Behave przed chwilą finał Ultraligi i top osiem na E U Masters. Royson dwukrotny finał w Hiszpanii. Keduii i Cedrion jeszcze dobre wyniki w lidze niemieckiej, Keduii z finałem E U Masters nie tak dawno. Ci goście są przyzwyczajeni do wygrywania, nie do średniactwa.
Myślałem, że piraci już to mają w garści. Na plecach Czaru, ale na pięciu osobach AVEZ!
Mimo tego, że w sumie środek sezonu Czaru miał bardzo dobry i w sumie w Ultralidze były jakieś tam klipy, gdzie zabija pięć osób jednym ultimatem, coś takiego. To w sumie robi wrażenie, jak tak się obejrzy, ale mimo wszystko jednak nie wydaje mi się, żeby Czaru był takim topowym toplanerem i wydaje mi się, że jednak tak na dół tabeli bym powiedział, go położył na w toplanera.
Quadra kill dla Czaru i przywalił tu z maczugim rywala!
Zawsze jak grałem w Polsce kiedyś w przeszłości, to na Buca się grało tak nieprzyjemnie, bo zawsze niezależnie od wszystkiego podejmuje dużo ryzyka i gra bardzo agresywnie, tak? Czasami nawet nie wiesz, czy to jest uzasadnione, co on robi, czy to jest po prostu zagranie głupie, tak? Czasami na to może się grać ciężko, bo nie spodziewasz się po prostu takiej agresji ze strony przeciwnego lanera, ale często widzieliśmy w poprzednich sezonach, to się na nim mści. Czasami po prostu nie jest w stanie sobie na to pozwolić.
Wydaje mi się, że ten sezon go zweryfikuje. Albo sobie zbuduje niesamowitą opinię, albo po prostu zostanie z niczym. I że ten sezon jest ze wszystkich midlanerów dla niego najważniejszy, żeby pokazać, co potrafi i co wyniósł z hiszpańskiej ligi.
Pomyślcie o AVEZ jak o nie projekcie na dwa miesiące. Oni zdecydowali się po plamażu na piratów zostawić ten sam skład z małymi kosmetycznymi zmianami i stwierdzili, to jest ekipa, którą tym razem polepszymy wynik. Jeśli ten wynik będzie gorszy albo taki sam, to cały początek dwa tysiące dwudziestego został zmarnowany. Ci kolesie niepotrzebnie scrimowali, ci kolesie niepotrzebnie trenowali. Okazało się, że ten cały AVEZ był do wymiany. Potrzebują wejść wyżej, żeby potwierdzić, że ta decyzja miała sens, że zaufanie sobie miało sens. W innym przypadku wszystko zostanie zburzone.
Mam mieszane naprawdę zdanie. Grałem jakimś Karthusem na niego, na Olafa. Grałem sobie totalnie agresywnie, <laughs> biegałem trzy levele do przodu. Od razu jak go widziałem, to w niego wchodziłem, on uciekał z jakiegoś powodu. Nie czuję presji grając na niego, dobrze mi się na niego gra.
Bolszak jest kolejnym junglerem, który no, będzie grzał dół tabeli. Miał zawsze bardzo niski ranking, był jakiś tam diamencie, et cetera i myślę, że jest po prostu słaby.
Chodzi też o coś więcej niż po prostu zwycięstwo w jednym pojedynku na Summoner's Rift. Chodzi o to, żeby jak odejdą od komputera, spojrzeli sobie w lustro albo z ulgą, albo z wielkim, gorzkim wyrzutem.
Jeszcze jedno Q, będzie double kill, będzie trzecie zabójstwo. Royson i Keduii czyszczą devils one. Ze czterech strzela, właściwie to darmo, jest pierwszy, jest jeszcze jeden drugi atak po dwa trupy. Double łapany przez Bucu.
Od razu eliminacja na Roysonie i Keduii I zaraz podzieli jego los.
sto pięćdziesiąt golda za martwą Sorakę!